Szczęść Boże, dzień dobry moi drodzy. Jak pewnie wiecie, bardzo lubię wymyślać fajne daty rozpoczęcia i zakończenia nowenny pompejańskiej. To jest nowenna, która trwa 54 dni. I najczęściej staram się, żeby tak wymyślać takie daty rozpoczęcia, żeby to była jakaś symboliczna data ważna też z punktu widzenia oczywiście Kościoła, nas katolików. I tak samo zakończenia. No i w tym roku, już za 2 tygodnie, jest świetna okazja, żeby rozpocząć nowennę pompejańską, zacząć bardzo wyjątkowy czas, ponieważ za 2 tygodnie to jest 14 luty, to są walentynki, ale przede wszystkim jest to Środa Popielcowa, czyli zaczynamy Wielki Post, najważniejszy dla nas katolików czas w roku. Jeżeli rozpoczniemy nowennę pompejańską właśnie 14 lutego, to wtedy zakończymy ją dzień przed Niedzielą Miłosierdzia Bożego, w sobotę. Zazwyczaj było tak, że jeżeli zaczynaliśmy pompejankę właśnie w Środę Popielcową, to kończyliśmy w Niedzielę Miłosierdzia Bożego, ale w tym roku jest to rok przestępny, więc trochę się to przesuwa o jeden dzień, czyli nie zakończymy w Niedzielę Miłosierdzia, tylko po prostu w sobotę, dzień przed Niedzielą Miłosierdzia Bożego. Myślę, że to jest naprawdę super pomysł, żeby cały okres Wielkiego Postu, jeszcze te kilka dni później, do Niedzieli Miłosierdzia Bożego spędzić na modlitwie różańcowej. Ja postanowiłam, że, bo kończę tą nowennę rozpoczętą 1 stycznia, że przez te bodajże 9 czy 10 dni będę ciągnęła dwie pompejanki. Oczywiście nie będzie to łatwe, będzie to trudne, bo to jest jednak ponad 2 godziny na dzień, ale stwierdziłam, że pewne moje problemy, sprawy, no, trzeba niezwłocznie zacząć się w ich intencji modlić, więc zaczynam 14 lutego. Jeżeli ktoś z Was chciałby dołączyć, to bardzo, to bardzo Was zachęcam. Cały Wielki Post spędzony na modlitwie różańcowej, myślę, że wyda wielkie owoce, więc jeszcze będę Was namawiać, ale już teraz tak na 2 tygodnie przed Wam mówię, żebyście mogli już zacząć, żeby to po prostu już pracowało trochę w Waszych duszach. Mam nadzieję, że wiele z Was się przyłączy. Szczęść Boże, kochani.